Witam serdecznie. Dziś w naszym cyklu rozmów z absolwentami na stulecie Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu spotykam się z Bartoszem Bednarkiem, specjalistą do spraw wolontariatu w Stowarzyszeniu Lepszy Świat i prezesem zarządu Fundacji Masz Wielką Wartość. Dzień dobry, Bartoszu.
Dzień dobry.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dzień dobry.
Chciałabym zapytać najpierw o uczelnię. Jak to się stało, że na nią trafiłeś, z jaką motywacją, jaki miałeś plan?
Cóż, dobre jest to ostatnie pytanie zwłaszcza, ponieważ rzeczywiście plan był i to bardzo konkretny. Już w liceum uświadomiłem sobie, że pomaganie ludziom jest tym, co chcę robić zawodowo, co chcę robić przez całe życie i że najpewniej będę pracował w organizacjach pozarządowych. W związku z czym idąc na uniwersytet, już wiedziałem, jaką wiedzę chcę zdobyć, jakie kompetencje i co chcę robić po zakończeniu okresu studiów. W związku z czym zdecydowałem się najpierw na finanse i rachunkowość, żeby zyskać z jednej strony trochę takich podstaw typowo ekonomicznych i finansowych, które jednocześnie też byłyby pewnym stabilizatorem życiowym, takim kołem ratunkowym na życie.
Mhm.
Na wypadek, gdyby coś poszło nie tak, nie byłoby dofinansowania, nie byłoby pracy w organizacjach pozarządowych, to żeby wtedy chociażby móc zostać księgowym. Natomiast kiedy już na licencjacie ten plan został zrealizowany, to na magisterce można było pójść za głosem serca i rozpocząć studia na kierunku polityka społeczna.
Czyli sprawdziła się strategia i rozumiem, że nic Ciebie nie zaskoczyło na tej Twojej drodze?
Jakieś drobne zaskoczenia pewnie były, natomiast co do zasady były pozytywne i jak najbardziej plan udało się zrealizować.
Mhm. A jaka jest Twoim zdaniem największa wartość, jaką te studia Tobie dały?
Bardzo poszerzyły moje horyzonty, dostarczyły mi dużo bardzo cennej wiedzy, która ma uniwersalne zastosowanie i po prostu przydaje się na co dzień. Jeżeli miałbym podać przykład, to chociażby umiejętność czytania ustaw czy podobnych tego typu dokumentów, jakichś regulaminów, innych regulacji. Jest to bardzo cenne, korzystam z tego no niemalże na co dzień i widzę, że niektórzy koledzy z branży mają z tym trudność albo przynajmniej niechęć, a ja jestem z tym oswojony i poruszam się po takich obszarach swobodnie. Poza tym bardzo cenną wartością, którą wyniosłem z uczelni, jest kapitał społeczny, kontakty, jakie udało się nawiązać. Do dzisiaj współpracuję z częścią moich wykładowców i bardzo sobie tę współpracę cenię.
No właśnie, czy miałeś na uczelni takich prawdziwych mentorów, e, którzy przekazali Tobie taką życiową mądrość oprócz akademickiej wiedzy?
Oj tak, i prawdę powiedziawszy, trudno by było chyba wymienić wszystkich, boję się, że kogoś pominę i może poczuć się dotknięty.
Mhm.
Na pewno promotorka mojego licencjatu, pani doktor Katarzyna Lis, do dzisiaj mamy kontakt i przekazała mi bardzo dużo zarówno mądrości życiowej, jak i wiedzy takiej branżowej z, w kontekście tematyki braku sprawności organizacji pozarządowych działających na rzecz osób z niepełnosprawnością, oraz pani doktor Anna Waligóra. Osoba o fantastycznym podejściu do studentów i bardzo profesjonalna, ale jednocześnie właśnie przy takim cieple i otwartości na drugiego człowieka.
A dlaczego akurat um, organizacje pozarządowe? Dlaczego nie pracujesz w korporacji? Jak to się stało, że już na etapie liceum y, tak zdecydowałeś? Co, co cię pociągnęło w tym charakterze pracy?
To, to jest złożona kwestia. Tak naprawdę całe moje zaangażowanie społeczne zaczęło się od tego, że kiedy jeszcze byłem w gimnazjum, do wolontariatu w pewnej organizacji dołączyła moja siostra i potrzebowała kogoś do pary. I zaproponowała, że może też się dołączę. I wtedy nie czułem jakiejś wielkiej misji w życiu, tylko dosłownie zareagowałem tak. Mogę iść.
<laughs> Bez entuzjazmu.
Dokładnie. Natomiast już pierwsze działania, pierwsze zetknięcie z beneficjentami było dla mnie bardzo mocnym y, doświadczeniem, trudnym, ale potrzebnym, pożytecznym. E, Działanie w wolontariacie w pierwszych latach mojego funkcjonowania bardzo pomogło mi uszeregować sobie system życiowych wartości, a z czasem właśnie w okresie licealnym uświadomiłem sobie, że nic się nie może z tym równać, że ta świadomość, że mój wysiłek przekłada się nie tylko na moją satysfakcję, na jakieś moje wyniki, ewentualnie może podwyżkę czy inne benefity, ale przede wszystkim na to, że komuś innemu dzieje się lepiej w życiu, na czyjejś twarzy pojawia się uśmiech, czyjś problem staje się albo mniejszy, lżejszy, albo może nawet rozwiązany, że to jest to, czemu naprawdę warto się poświęcić i nic innego nie da mi takiej, mówiąc najzupełniej wprost, frajdy w życiu, jak właśnie, właśnie to. Natomiast z czasem, jak zacząłem wsiąkać w to środowisko, to też uświadomiłem sobie, że ta praca jest bardzo atrakcyjna, co mógłbym zobrazować pewnym dowcipem. Czy wiesz, kogo otrzymamy po połączeniu zawodów menadżera, specjalisty do spraw sprzedaży, informatyka, księgowego, woźnego, człowieka do wywożenia śmieci, no i dodaj sobie jeszcze osiem innych dowolnych zawodów. Otrzymamy pracownika organizacji pozarządowej. <laughs> Czyli już zdejmując dowcipy, jest to praca bardzo urozmaicona. Bywają dni, że siedzę przed komputerem i wypełniam jakieś dokumenty, sprawozdania, wnioski o dofinansowanie, a bywają dni, że cały dzień chodzę po mieście i tylko spotykam się z ludźmi, z nimi rozmawiam. Czasami jednego dnia mam trochę tego, trochę tego. Jest to praca, która wymaga pewnej wszechstronności, ale odwdzięcza się brakiem nudy.
Mhm. Bartoszu, a skąd pomysł na fundację Masz Wielką Wartość?
To też jest zabawna historia, prawdę powiedziawszy. Sam pomysł na to, żeby założyć organizację pozarządową, pojawił się w momencie, kiedy zauważyłem, to akurat smutny pewien aspekt, że w niektórych organizacjach, w których wcześniej działałem, w pewnych momentach widziałem, że można pomóc pewnym beneficjentom, pewnym ludziom, natomiast trzeba było wykroczyć poza ramy projektu. I zgłaszałem się do tego, że mogę to zrobić wolontariacko, nieodpłatnie, potrzebuję tylko zgody, a tej zgody nie otrzymywałem. I uświadomiłem sobie wtedy, że jeżeli chcę robić to przez całe życie, to nie chcę prosić o to, żeby móc wykonywać własne obowiązki, żeby nieść pomoc ludziom. W związku z czym uznałem, że muszę zostać sam własnym szefem i wtedy nie będę miał tego problemu. Bardzo długo zastanawiałem się, czym ta organizacja będzie miała się zajmować. I w międzyczasie działałem w jednej organizacji, gdzie stworzyłem autorski projekt, który okazał się niemalże całkowitym niewypałem. Z pięciu wydarzeń, które się odbywały, jedno wyrobiło trzysta procent normy, a pozostałe cztery niecałe pięćdziesiąt procent. Ostatecznie projekt udało się rozliczyć, ale w trudach, ale było to dla mnie cenne doświadczenie, uświadomiłem sobie, co trzeba poprawić. To, co jest ważne, to to, że beneficjentami tamtejszych działań były dzieci z niepełnosprawnością i w trakcie wydarzeń one uczestniczyły z nami w tych wydarzeniach. Mój ówczesny przełożony nie był zainteresowany kontynuacją tego projektu, no i trafił do szuflady mojej. Po czym, kiedy brałem się już za planowanie pierwszych działań dla fundacji, wyjąłem ten projekt z szuflady i zacząłem się zastanawiać, jak mogę go zrealizować na tych nowo opracowanych zasadach już, żeby nie popełnić tych samych błędów. I pojawił mi się pewien problem formalny. Jak uzasadnię obecność osób z niepełnosprawnością, skoro nie są moimi beneficjentami? Nie miałem środków na to, żeby im zapłacić za pracę. No i tak zacząłem się zastanawiać, zastanawiać i w pewnym momencie pomyślałem, a dobra, to w sumie podpiszę z nimi porozumienia wolontariackie. I w tym momencie sobie uświadomiłem, że w tym szaleństwie jest metoda, że to może być coś ciekawego. I tak powstała idea tego, czym przede wszystkim zajmuje się Fundacja Masz Wielką Wartość, mianowicie wolontariatu osób z niepełnosprawnością. Bardzo często osoby z niepełnosprawnością są zarówno przez administrację tego kraju, jak i przez wiele organizacji pozarządowych są traktowane jak beneficjenci, czyli innymi słowy, jaki jest przekaz podświadomy? Ty masz problem, więc ja ci pomogę i będzie fajnie.
Mhm.
Natomiast my mówimy, ty jesteś fantastyczną osobą i ja potrzebuję ciebie, żeby pomóc innym.
Jest inne przesłanie, prawda?
Tak. Już sama nazwa fundacji ma wielką moc moim zdaniem, także uważam, że to jest strzał w dziesiątkę.
Tak, rzeczywiście nasza nazwa idealnie oddaje nasze idee, tym czym się zajmujemy i rzeczywiście to działa w praktyce.
Mhm.
Niech dowodem będzie cytat jednej z moich wolontariuszek, gdzie od razu zaznaczę, to nie jest P R-owo przygotowany cytat na zasadzie powiedz coś fajnego, żebyśmy mogli się tym reklamować. Po prostu kiedyś zadzwoniłem do wolontariuszki, żeby potwierdzić informacje dotyczące następnego naszego działania. Takie bardzo techniczna rozmowa, że cześć, przyjadę po ciebie o dziewiątej, o dziesiątej zaczynamy, wrócisz do domu po trzynastej, ja cię odwożę. Wszystko jasne? Wszystko jasne. Już miałem powiedzieć, dobra, to cześć, a w tym momencie ona powiedziała, Bartek, wiesz co, to jest super. Po co ludzie mają pomagać mi, skoro ja mogę pomagać innym? Powiedziała to osoba, która nie miała władzy w żadnej kończynie.
Cudowne. A powiedz, co z kolei było największym wyzwaniem do tej pory twoim, w Twoim życiu zawodowym? I w Stowarzyszeniu Lepszy Świat, i w fundacji. Traktujmy to jako całość. Co uznałbyś za największe wyzwanie?
Oczywiście, mm, prawdę powiedziawszy, wyzwań było sporo i chyba ciężko wskazać jedno, które by było największe. O części też nie mógłbym wystarczająco szczegółowo opowiedzieć, no bo niektóre informacje po prostu nie nadają się do upublicznienia.
Mhm.
Natomiast powiedziałbym, że mimo wszystko chyba największym wyzwaniem w całej tej pracy jest umiejętność radzenia sobie w długim okresie, mam tutaj na myśli dosłownie miesiące i lata, z dużą ilością małych wyzwań naraz.
A czy studia przygotowują do takich wyzwań? Te studia, które Ty odbyłeś, przygotowały Cię na to, co czekało Cię i czeka w życiu zawodowym?
Moim zdaniem zdecydowanie tak. Otóż z tym wyzwaniem, o którym wspomniałem, bardzo ważne są umiejętności zarządzania, samoorganizacji, planowania, myślenia strategicznego i rzeczywiście moje studia przygotowały mnie na to. Jednocześnie też dały mi dużo narzędzi, które pomagają optymalizować procesy, optymalizować swoje własne działania, analizować ryzyko. Wszystkie te rzeczy zwracają mi się na co dzień i czasami nawet zapominam o tym, że je stosuję. Już po prostu przenikają do mojej świadomości, do mojego sposobu myślenia.
Mm. Mhm.
I jak czasami ktoś mnie pyta, jakimi metodami pracuję, albo jak mam przygotować szkolenie dla innych osób, innych pracowników organizacji pozarządowych czy wolontariuszy, to w tym momencie mam taki flashback, takie, takie spojrzenie z boku, aha, faktycznie, przecież ja korzystam z tych metod.
Mhm. Mhm.
A stały się już na tyle automatyczne, że nawet nie myślę o tym, kiedy je stosuję.
Już są w krwiobiegu tak zwanym.
Dokładnie.
A czy z czegoś jesteś szczególnie dumny? Bo przeplatały się różne takie wątki tutaj, e, takich sukcesów e, jakby men- w mentalności, nawet zmiany mentalności. E, co uważasz za szczególny sukces w Twoim życiu zawodowym?
Największą satysfakcją, największym sukcesem jest to, że pomagam ludziom. Wiem, że może to brzmieć górnolotnie, ale naprawdę to jest dla mnie w tym wszystkim najważniejsze. Daje to takie poczucie spełnienia tego, że swoim życiem wnoszę coś więcej niż tylko hedonistyczne funkcjonowanie na zasadzie odpracuję swoje, będę miał swoje przyjemności i tak w kółko, tylko że z tego jest coś więcej.
Mhm.
Kiedy stykam się z jakimiś informacjami, czy to w jakichś rozmowach prywatnych, czy kiedy oglądam jakieś serwisy informacyjne i widzę, ile jest różnych problemów na świecie, to poruszają mnie one, ale jednocześnie pojawia się w tym taka delikatna, przyjemna nutka, która mówi, ale ja coś z tym robię. Ja wkładam wysiłek w to, żeby tak nie było.
Mhm. Mhm.
Yy, powiedzmy sobie szczerze, obojętność to przyzwolenie. Ja obojętny nie jestem.
Mhm. Jaką radę dałbyś naszym studentom, absolwentom, którzy próbują znaleźć swoje miejsce na rynku pracy, czy nawet odkryć swoje powołanie? Um.
Rady miałbym dwie.
Mhm.
Pierwsza rada to, żeby możliwie kreatywnie i z otwartym umysłem podejść do wiedzy, która jest przekazywana im na zajęciach. Ja starałem się tak robić. Kiedy słyszałem jakieś informacje, widziałem jakieś reguły, czasem nawet dotyczące bardzo konkretnej rzeczy, na przykład, nie wiem, analizy przedsiębiorstw, no to bezpośrednio nie dotyczyło to mnie, moich planów, moi, mojego życia zawodowego, ale zastanawiałem się, czy poprzez jakąś analogię, czy w jakikolwiek sposób to, co właśnie poznaję, mogę wykorzystać u siebie. I chociażby z innego przedmiotu, z metodyki pracy umysłowej, poznałem macierz Eisenhowera, która pomaga uporządkować swoje czynności, przypisać im odpowiednie priorytety i ustalić kolejność działań. I u mnie macierz Eisenhowera by się nie sprawdziła, ponieważ nie mam czwartej ćwiartki, czyli pożeraczy czasu. Jestem na tyle zorganizowany, że rzeczywiście nie mam z tym problemu. Natomiast y, zmodyfikowałem macierz Eisenhowera, tylko stosuję ją z, y, wobec rzeczy, które tak czy owak chcę, żeby zostały zrobione. To sprawia, że definicja ważne w macierzy się zmienia, bo u Eisenhowera mamy ważne i nieważne, z nieważnych można zrezygnować ewentualnie. Natomiast u mnie nieważne można by zamienić na ważne, ale mało ważne. W efekcie czego druga i trzecia ćwiartka u Eisenhowera zamieniają się u mnie stronami, bo pilne jest istotniejszym aspektem niż ważne, bo jeżeli coś jest mało ważne, ale pilne, to jeżeli nie zrobię tego na czas, to mi przepadnie, a tego nie przewiduję. No i to pokazuje chociażby, że gdybym spojrzał bez otwartego umysłu, no to bym stwierdził, nie, dla mnie to nie ma zastosowania.
Mhm.
A wystarczyła malutka modyfikacja, no i macierz Eisenhowera stosuję przynajmniej raz na miesiąc.
Już można było skorzystać. Mhm.
Więc bardzo zachęcam do takiego otwartego podejścia, żeby doszukiwać się, jak można to wykorzystać u siebie. Z drugiej strony Bardzo zachęcam studentów do tego, żeby aktywność na uczelni uzupełnili jakąś praktyką. Czy to zapisanie się do kół naukowych, czy pójście do pracy, na praktyki, na staże, czy do wolontariatu, tu szczególnie zachęcam, ale żeby robić coś poza samym studiowaniem, coś bardzo praktycznego.
Mhm.
Dlaczego? Bo to z jednej strony jest ciekawym wpisem do C V, ale już z takich istotniejszych aspektów. Rozwija nasze umiejętności, daje nam doświadczenie, uczy nas odnaleźć się w strukturze organizacyjnej i dzięki temu stajemy się atrakcyjniejsi na rynku pracy. A jeżeli...
Bardziej świadomi pewnie swoich słabych i mocnych stron, prawda? Bo poznajemy siebie w praktyce.
Dokładnie i jednocześnie tego, tak, i jednocześnie tego, jak funkcjonują organizacje, jak odnaleźć się w zespole.
Super. Dziękuję bardzo za przemiłą rozmowę.
Dziękuję bardzo.